Nazywam się Przemek. Właśnie kupiliśmy dwupokojowy apartament na osiedlu Ogrody Hallera. Najbardziej spodobał nam się wysoki standard wykończenia budynku, zarówno naszego mieszkania, jak i części wspólnych. Funkcjonalny rozkład i duże okna sprawiają, że mieszkanie jest słoneczne, dzięki czemu czuję się bardzo dobrze. Dodatkowym atutem tego miejsca jest lokalizacja. Mamy stąd blisko do wrocławskiego rynku, parku oraz centrum handlowego. Polecam Ogrody Hallera.